Po Polsce i to, co widzimy w oczach wszystkich naszych sympatyków, to, co ja słyszę od Państwa, rozmawiając, to jest przede wszystkim wielka nadzieja związana z tym, co robimy. To jest po drugie rodzące się zaufanie, także wśród osób, które nie interesowały się polityką. I to jest wielkie zobowiązanie nałożone na nas, żeby tego zaufania nie stracić. Chciałbym to zadeklarować, że tego zaufania nie zawiodę i że gwarancją tego, że nie zawiodę Państwa zaufania, jest współpraca z Wami wszystkimi. Potrzebujemy Was. Potrzebujemy ludzi, którzy w coś wierzą. Potrzebujemy idealistów. Razem jesteśmy w stanie stworzyć w Polsce prawdziwą zmianę polityczną. Zapraszam Was do tej wspólnej przygody. Wierzę w to, że w Polsce jest wystarczająco wielu rozsądnych ludzi, żeby odnieść sukces polityczny, nie wchodząc w ten mechanizm licytowania się na to, kto da lepszą kiełbasę wyborczą. Demokracja się skończy wtedy, kiedy politycy odkryją, że można kupić wyborców za ich własne pieniądze. To się stało na naszych oczach. Nasze państwo potrzebuje dumnej obrony swoich interesów narodowych. Już wiemy, że idziemy w tych wyborach po wielką zmianę polityczną, która się zaczęła i której nikt swoją presją nie powstrzyma. Dziękuję bardzo. Zróbmy to.